Justyna Franieczek to mistrzyni świata i Europy, finalistka Igrzysk w Tokio, polska niepełnosprawna lekkoatletka i multimedalistka, mająca na swoim koncie wiele osiągnięć, stawiających ją w czołówce polskich sportowców dotkniętych niepełnosprawnościami. Jako juniorka Justyna zdobywała medale Mistrzostw Polski razem z osobami pełnosprawnymi. Później jednak wykryto u niej nowotwór, przez który musiała zrezygnować ze sportu. Dodatkowo sprawę jej kariery sportowej skomplikował wypadek samochodowy, przez który poroniła ciążę. Justyna Franieczek powróciła do formy dopiero po dwunastu latach walki z chorobą oraz długim okresie rekonwalescencji od wypadku samochodowego z dwa tysiące jedenastego roku, gdzie odniosła trzydziestoprocentowy uszczerbek na zdrowiu. Wszystko to stało się możliwe dzięki zaangażowaniu doktora Kamila Całek oraz ogromnemu wysiłkowi trzydziestoosobowego zespołu, w którego skład wchodzili lekarze polskiej reprezentacji, między innymi doktor Jacek Jaroszewski i Paweł Bamber. W powrocie do realizacji celów sportowych pomagali także Robert Lewandowski i Martyna Wojciechowska. Obecnie Justyna jest w swojej szczytowej formie, ponieważ po dwunastu latach od wypadku, pobijając swój życiowy rekord z dwa tysiące siódmego roku, będzie mogła zapisać to osiągnięcie w Księdze Rekordów Guinnessa. W tym sporcie jak do tej pory nikomu nie udało się pobicie własnego rekordu życiowego po tak długiej kontuzji i przerwie w uprawianiu sportu. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Justyna Franieczek wystąpiła na Mistrzostwach Świata w Dubaju, zajmując siódme miejsce w biegu na czterysta metrów. Zaś w dwa tysiące dwudziestym roku zdobyła srebrny medal w Mistrzostwach Polski Osób Niepełnosprawnych w pływaniu, reprezentując klub Start Skrzatusz. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Justyna zdobyła brązowy medal w Mistrzostwach Polski Osób Niepełnosprawnych w biegach narciarskich oraz dwa złote medale na czterdziestych dziewiątych Paralekkoatletycznych Mistrzostwach Polski i dwudziestych ósmych Mistrzostwach Polski w lekkiej atletyce. Natomiast w Mistrzostwach Europy zdobyła brązowy medal. W finale Igrzysk Paraolimpijskich w Tokio Justyna Franieczek zajęła piąte miejsce. W dwa tysiące dwudziestym drugim zwyciężyła w Wanda Diamentowa Liga Memoriał Kamili Skolimowskiej na dystansie dwustu metrów w swojej kategorii oraz w Igrzyskach Europejskich Virtus European Summer Games.
Wszystkie jej osiągnięcia są niewątpliwie zwieńczeniem tytanicznej pracy doktora Kamila Całek, który do tej pory pomaga Justynie osiągać sportowe szczyty w lekkoatletyce. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Justyna Franieczek została laureatką Nagrody Kobieta Roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Przełamywanie barier S I O dwa tysiące dwudziestego trzeciego tygodnika Wprost. Ponadto tego samego roku Justyna zdobyła Mistrzostwo Świata w sztafecie w Vichy we Francji oraz wygrała Diamentową Ligę w swojej kategorii na Narodowym Stadionie Lekkoatletycznym w Chorzowie, gdzie kibicowało jej czterdzieści tysięcy osób. Powyższa impreza została uznana za najlepszą imprezę lekkoatletyczną na świecie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Szwecji Justyna zdobyła z reprezentacją Polski wicemistrzostwo Europy w sztafecie cztery razy czterysta metrów. Co więcej, doktor Kamil Całek oraz Justyna Franieczek postanowieniem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej z dnia dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku otrzymali za swoją działalność na rzecz Polski Krzyże Zasługi. Podsumowując, determinacja i poświęcenie Justyny Franieczek, doktora Kamila Całek oraz wszystkich pozostałych wspaniałych ludzi, którzy dokonali tych niesamowitych wyników, świadczy o tym, że nigdy nie można się poddawać i nie ma życiorysów straconych. Każdy z was może osiągnąć wszystko. Wymaga to wielu lat ciężkiej pracy i wiary w to, że to się uda.